Siemanko, to jest skkf i witamy was z Madzią
Hejo!
w kolejnym odcinku Saints Row i doszliśmy do takiego wniosku, że dzisiaj zrobimy totalną rozpierduchę włóczkami, także w tym momencie jedziemy do miejsca, gdzie są misje z włóczkami.
Tak!
No i sobie coś tam ciekawego pokłębkujemy.
Tak, bo wam się tak kłębki spodobały, nam w sumie też się bardzo podobają.
Kłębki są sponia.
I się katurlają. No, w słup zawaliłeś.
No niestety.
Się przewrócił aż.
Więc najpierw porobimy sobie te misje, które są z włóczkami, a jak to się szybko skończy, to sobie przyzwiemy jednego kłąbka i będziemy robić rozpierduchę na mieście i zobaczymy, ile przeżyjemy.
Tak, będziemy się katurlać wtedy.
Ui. Dobra, już chyba powoli dojeżdżamy. Okej, jesteśmy to gdzieś tu.
Tak, to tu. Tu po prawej.
Dobra, zaparkuję.
Ja już wysiadam.
Okej. Jaki fajny plakat. Fat Stacks Gambling Hall. Wziąłeś misję? Okej, dobra.
Tak, właśnie wziąłem.
Jadymy, jadymy. To jest spoko, <laughs> lubię włóczki.
Będzie słodko.
O mój Boże, brakowało mi tego.
Jo.
Zobacz, głowy kotów latają. Było to ostatnio?
Właśnie nie pamiętam.
O, jeszcze ta muzyczka. Cudowne.
Jest sweetaśne, ja to uwielbiam.
Jestem w kłębie, już nie. Dobra, to ja pojadę w lewo.
Dobra, idę na prawo. Ała, ja się zablokowałam. Myślałam, że tędy mogę.
Ale to jest cudowne. <laughs> Że te różowe samochody. Sweet.
Tak. I te kolorowe stworzonka.
Uwaga, nadciągam. I baloniki.
O, zapomniałam, że ja mam nitro przecież w samochodzie. O, Bęc.
Masz nitro w kłębku?
No spróbuj sobie nitro włączyć w kłębie.
Nie włącza mi się.
No ja mam.
Nitro w kłębie.
No oczywiście, mój kłąb jest zajebisty. Ała, zablokowałam się.
Lol, rzeczywiście. Czemu ja nie mam nitro w kłębie?
Nie wiem.
Ja też chcę nitro w kłębie. O, mam nitro. Ale szybko jadę.
No. I główka. <laughs> I ja uciekam.
Uwaga, uwaga. Okej.
I te baloniki sweetaśne, ja.
Okay. Rzeczywiście. Dobra, tutaj coś jest za rogiem.
O, tu jest coś różowego się skitrało.
Dobra, jeszcze 50 kafli i zdobędziemy coś, tylko nie wiem co.
Czekaj, bo tu ktoś we mnie strzela, gin.
O Jezu, to jeszcze maskotki w tych samochodach golfowych.
No ja właśnie maskotki same teraz przyjeżdżam.
Dobra, więc ogólnie zaczynamy od poziomu łatwego, tak?
Tak, i później pójdziemy sobie na średni.
I będziemy jechać w górę. Z RPG we mnie strzelają, serio.
Jak mogą?
Prezent! Proszę bardzo.
O, jest sweet.
A, ja sobie podskoczyłam tak wesoło.
Dobra, już w sumie zdobyliśmy punkty.
Jej! Mi się podoba, jak one skaczą tak w górę.
W sumie chyba w kolejnym odcinku się przebiorę za taką maskotkę.
Jej!
<laughs> Fajne są.
No spoko. Ja dzisiaj się ładnie też przebrałam.
O, wygraliśmy.
O, nie, za niszczenie baloników nic nie dostajemy.
Włóczka z... Co? Włóczka z my?
Włóczka z seksownego kociaka.
Ale to jest z my.
No, włóczkazm.
Włóczka z my. Okej, dobra, nieważne.
<laughs>
Dobra, szacun rośnie.
No, oczywiście.
Dobra, teraz musimy się dokulać do kolejnego tego.
Tam ciebie zaczepia pan Puszka.
Co?
No, po prawej.
Ja go przytulę. Cześć!
Pogłaskaj go. Tu jest kolejny.
Nie mogę. Cześć. Co ty mu zrobiłaś?
Ja go tylko popchnęłam, a życia Majda, co się przewraca, to nie moja wina.
Co ty mu zrobiłaś? Czemu ja go nie mogę przytulić? O Jezu. Biedny pan Puszka. To ja tę babę wezmę. No. Dobra, uwaga. Złapiesz? Czekaj.
No, dawaj ją.
Dobra, uwaga. Uwaga, rzucam.
No gdzie tak nade mną? No. Pff.
<laughs> Czekaj jeszcze raz.
Ja widziałam... Czekaj, bo ja chciałam policji samochód zawinąć.
O, czekaj, w policję rzucę.
No właśnie, policja już zaczyna ścigać, wiesz?
Oddaj zakładnika. Dobra, to może pożyczymy.
Czekaj, ja tutaj o kobietę wyrzucę. O, spadaj.
Dobra, to chodź, chodź, jedziemy, co? Tylko trzeba punkt znaleźć.
Aha, ty policję zajumałeś, tak?
Ui.
Dobra, no to chodź, idziemy. W prawo.
Czy mówisz, że się włączało klakson?
F?
O Jezus, ja zrobiłem. Akurat fajna muzyczka jakaś leci.
A ja nie mam nic.
Dobra, czekaj, sobie też oznaczę.
No ja teraz w sumie prowadzę.
Ten ma...
O, mam. Yeah, moja ulubiona muzyka.
Dobra, jadę na czuja.
Krwawe radio. O.
Tum, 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 tum. Mógłbym żyć w takim świecie, byłoby fajnie. Trochę głupie, że do żadnych budynków się nie da wchodzić, ale cóż, mógłbym spać na ulicy.
Ja bym się w sumie bała, że mnie zaraz zabiją.
No i tam.
A i nie w tą stronę, obróć się, obróć się samochód.
Lol, tory? To są tory. Ciekawe, czy są pociągi. Widziałeś kiedyś pociąg w Saints Row?
W sumie właśnie nie, wiesz? Dlaczego ten policjant pan ode mnie chce?
Fajne są gry z pociągami. Lubię pociągi.
Chodź.
Dobra.
Ja w sumie mało w swoim życiu pociągami jeździłam, to tak.
To jest średni, tak?
Tak, jesteśmy na dachu!
LOL! Uwaga. Jedziemy.
Nitro, wio!
O, jak pięknie.
Ba! Ja!
O, jak pięknie.
O mój Boże, którym ja jestem?
Jo. Ej.
O dobra, już widzę, już widzę, już widzę.
<laughs> Ty jesteś tym po prawej i mnie zblokowałeś, wiesz? O.
To przepraszam.
Dobra, już. Dobra, jadę na tą stronę. A, ja się
O mój Boże, to jakiś kolejny wyskok.
właśnie na płot wepchnęłam.
LOL! LOL!
Gdzieś się zgubił?
Jestem latającym kłębkiem. Tam masz taką skocznię, z której musisz skoczyć. O, widzę cię.
Nie wiem, ja ze skarpy spadłam sobie, wiesz?
Jestem obok ciebie. A to nawet fajniejsze, bo tutaj mam taką trasę do przejechania.
To ty sobie jakąś trasę chyba uroiłeś, bo ja sobie po prostu jadę, gdzie mi popadnie, wiesz? Więc nie wiem.
No, hello, jest trasa. Są przejścia z balonów i takie zagródki, przegródki.
A to ty je widzisz, ja ich nie widzę. Ja musiałam zdjąć w ogóle okulary, bo mnie uszy się od nich bolą, więc ja mogę nie widzieć.
Co? <laughs> Okej. Dobra, bez komentarza.
<laughs>
Dobra, jadymy.
Znowu główka kotka spadła. Ale tu coś zostało.
Coś czuję, że misja znowu zakończy się sukcesem. Mamy już mnóstwo hajs, mnóstwo.
Ale to jest zdecydowanie za szybko, ja ci powiem.
No to przeciwnika teraz szukam.
Ja się czuję niespełniona.
A to, co mieliśmy rozjechać, to już powoli rozjechaliśmy.
Za tobą jeżdżą, o.
Siema, siema.
Eju.
O, z RPG dostałem.
O, tu ktoś chyba czeka.
How sweet.
Tu ktoś jest, o, tutaj właśnie też
A w ogóle tutaj cały czas coś w tle gadało, nie zauważyłem.
Ja nawet nie słuchałam w sumie.
O, to musiało boleć.
Tu jeszcze jakieś wyrodki są.
Dobra, ja te tabliczki rozjeżdżam i coś czuję, że za mną. O, skąd wiedziałem. I głowa kota, lol. <laughs> Ta głowa kota, która się tula, tula, Boże, kula.
O, ona jest słodka.
Tak. Jakieś tutaj resztki po musztardach i takich tam.
<laughs> Okej.
Siema, chłopaki. No i ma takie słodkie samochodziki, takie urocze.
Ja się bujam znowu do ciebie. Ej, czego mi włóczka jedzie w drugą stronę? Wstecznie jej się włączył.
Dobra, co ja tutaj mam rozjeżdżać? Tutaj jest jakiś łoś. O kurczę, nie uda nam się.
Tutaj mi...
Przegramy, ja się zaklinowałem coś. Dobra, jadę.
A ja tutaj jeszcze czekaj. O, jakiś pan jest.
Madzia, przegramy!
No ale przecież nie mam kogo zabijać.
20 sekund.
Czekaj, ja może pojadę tam dalej, może coś się znajdzie.
15 sekund. 8 sekund.
A ty nie masz gumy do rozwalania?
Nie. 1 sekunda.
O, no średni poziom.
Powtarzamy. No zobaczymy, co będzie na trudnym. Dobra, rozegraj ponownie.
Dobra. Ja trudnego nie mogłem znaleźć na mapie, więc to będzie twoje zadanie.
Dobra, 3, 4.
O Jezu, to jest takie piękne. Boom. Ja pojadę może w drugą stronę i tyle.
Dobra, to ja będę jechała sobie tędy.
Wiesz, tutaj trzeba je jakoś tak kombosami zabijać. Bo wtedy się punkty mnożą.
No.
Dobra, te wszystkie tablice porozjeżdżam.
Ja się na drzewie zblokowałam właśnie. I głowa kotka mi spadła. A za tablicę też się ładnie...
Kombo, kombo, kombo rośnie.
Za tablicę ładnie się dostaje, jak widzę.
No, dlatego je się rozjeżdża.
A w podstawce było tak, że jak takiego tę misję się robiło...
O, ale teraz dowaliłem. Dawaj, włóczko, dawaj! No, słucham, słucham.
W podstawce było tak, że jak nawet raz nie przeszedłeś tego, to potem za drugim razem od razu ci się udawało i tak.
<laughs> Może. Jeszcze mamy 250 tysięcy, dziwnie dzisiaj mówię.
No wtedy nam też dobrze niby szło, ale na koniec się zwaliło.
Kurde, zaklinowałem się. Ta włóczka ma jakoś tak dziwnie postawiony środek ciężkości.
No, tak się buja troszkę na boki, takie, wiesz...
O, dobra, wyjechałem. Siema chłopaki, siema, siema.
O, tu ja, o. Ma problemy ze zbieżnością w nitkach.
A może zeskoczę stąd? O kurczę, gdzieś pojechałem, gdzie chyba nie powinienem. A może nie?
A, ja się skałatałam.
Lol, jestem za tobą, ale chyba nas to nie powinno być. Czy powinniśmy być?
Nie, tutaj powinniśmy jeszcze być.
No okej.
Ała. Ja tych baloników nie mogę rozwalić.
Kurczę, jak nam się nie uda?
To będzie siara!
No to musimy robić combo, combo, combo. Combo, combo.
No ja szukam czegoś do kombo, oni gdzieś tu są chyba. Do tego kwadracika próbuję dojechać. Tylko on chyba do ciebie leci. O, ładne kombo zrobiłeś na razie.
A dziękuję.
O, dzień dobry. Bęc. Ale muzyka jest mega słodka.
Siema, nie?
Jej! O, to było ładne kombo.
No dobra, zostało nam jeszcze stówka.
I 40 sekund.
No. Rzeczywiście nitro w kłębie.
Ja już szukam dobrego miejsca.
<laughs> To już przesada.
Że tu.
Nitro w kłębie, lol. 30 sekund i znowu mamy podobny poziom hajsu.
No ale przecież nie mamy czego zabijać tu już prawie, no. Mi się już gumy skończyły do rozwalania, a to było dobre w sumie.
No mi to, że... Ale niedużo nam zostało. Ja tutaj rozjeżdżam jakieś takie mniejsze główienka.
No teraz mniej, teraz 50 tysięcy. Dawaj coś na cokolwiek, o płoty, kontenery. Dawaj 20 tysięcy.
25. Damy radę, damy radę, damy radę.
Wierzaj na byle co, 20, jeszcze troszkę, no. Jest.
Jest! Udało się.
Poszło.
650.
104, 150 komba.
666. LOL.
O kurcze! Kombo za 135. No to teraz nie wiem, jak to się stało, ale ładnie dowaliliśmy.
Ładnie poszło. No.
Włóczkazm. Co jest za słowo włóczkazm?
No.
Włóczkazm. Nazwę tak.
To samo, co ci się kojarzy z czym innym, wiesz?
W sumie. Nazwę tak odcinek i niech mają rozkminę, co to znaczy. Jak ktoś rozkmini, co to znaczy włóczkazm, to dostanie ode mnie ciasteczko.
A ja nie nazywam odcinków, a teraz nazywam.
Dobra.
O, i ode mnie lizaka. Albo loda.
Wiem podczas odcinka, jestem kiepskim youtuberem.
Albo wiem, Charlotka. Nie, ja ogólnie mam ochotę na śledzia.
Tu. Szukam kota.
Masz ten trudny? Mega, mega trudny. O, tutaj coś jest nie od tego, nieznane, patrz. Ja mam, mi się teraz pojawiło. Może tam być.
To jest atak z powietrza.
Tak?
Ja mam odkryte. Aha.
To ja nie wiem, to szukaj, gdzie jest bardzo, bardzo trudny.
Super etyczna Genki. Genki Apokalipsa. Co jest Genki Apokalipsa?
To nie to, co się rozdupczało wszystko na ulicach?
Nie wiem.
A jak chcesz, możemy pojechać.
Jedziemy tam? A to te z włóczką się nazywają Profesor Genki, czy jak?
Nie, włóczkazm.
Aha.
No zobacz tam, gdzie teraz byliśmy.
Widzę. To co, to może pojedziemy do tego. To coś, co znalazłem. Genki Apokalipsa.
No
Zaznaczyłem na mapeczce.
to tak koło jakiś samochód dla nas. Patrz, tam ładny stoi, o ten. Chodź, będziesz go prowadził. Nawet zielony, patrz. Ostatnio ja do mojego męża powiedziałam, że jeżeli nie ten, podczas remontu nie zrobi mi zielonej kuchni, to się wyprowadzę.
Jezu, zielona kuchnia? Czo?
No, zawsze marzyłam o zielonej kuchni.
Patrz, jakie dymki przed nami. Ale jaki zielony? Taki jak ten samochód?
No, mniej więcej taki ciemny, stonowany zieleń.
Jezu, fuj.
<laughs>
Ja bym sobie taki limonkowy ewentualnie pomalował, <laughs> ale do kuchni?
Tak, ja całe życie o zielonej kuchni marzyłam. Właśnie taki ciemna zieleń stonowana, nie taka zgniła, tylko taka soczysta ciemna zieleń, o.
Ble, taki zgniły do kuchni.
Nie, wejdź sobie w moje Simsy, to zobaczysz, jak tam kuchnię urządziłam. Tam jest kuchnia moich marzeń prawie że.
No dobra, zobaczę. I w ogóle ciekawe, co by było, jakby zaprojektować sobie dom w The Sims i potem dać architektom, że chcesz mieć taki dom i niech ci zbudują.
No.
Ciekawe, co by powiedzieli.
<laughs> Wiesz, nie zdziwiłam się, jakby mieli już któryś raz taki przypadek.
To naprawdę dziwne by było. Fazowe.
No przecież Rojo kiedyś w którymś z swoich filmów mówił, że swoje mieszkanie projektował w Simsach.
O Jezu.
No.
O Jezu.
Meblował konkretnie. No ale potem wiesz, sam je pewnie, no, tworzył, a nie do jakiegoś tego architekta czy coś.
Ja też sobie meblowane wziąłem i mi to rybkę.
Nie, ja lubię mieć zawsze po swojemu. Nawet jak wchodzę do meblowanego, to muszę poustawiać po swojemu przynajmniej.
Znaczy, w sumie chętnie bym sobie zaprojektował mieszkanko, ale jak się tak głębiej na tym zastanowię, to mi się nie chce. Wolałbym jakiegoś architekta sobie zatrudnić.
Dekoratora wnętrz.
O, właśnie.
W sumie fajna fucha. Myślałem kiedyś, żeby nie być takim kimś. Albo ogrody projektować też w porządku.
Też kiedyś o tym myślałam. A nie, do ogrodów ja nie mam cierpliwości.
No z tym, że to no w Polsce pewnie trochę słabo.
Ale zależy chyba w którym mieście, wiesz? Coś mi się wydaje.
Dobra, jesteśmy już chyba, z tego co mi się wydaje, jesteśmy na lotnisku.
Nie wiem, to tylko ty masz zaznaczone. A, tutaj jest, dobra. No, zobaczymy, co to ma być. A, to to.
A, to ta. No dobra, no to powodzenia.
No wzajem.
Here we are, Genki fans, at Apocalypse
O, on ma moje dildo.
I to będzie ten rekin.
That's right, Bobby. And I hear there's new things in store for our mascot.
Nie ma lepszej broni, dildo zyskałam, super.
Tutaj coś leży.
Cieszę się niezmiernie. Tu paczuszkę mamy. Się tu schowam, o. Może to.
Tum turu tum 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 turu tum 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 turu tum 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 turu tum.
Coś lepszego. Gdzie on jest?
Zdychać lamusy.
No.
Pieniążki mi się skończyły.
<laughs> Łeb mu ukręciłam.
Okej.
No ja się tak pchało bezczelnie.
Nawet takie urocze.
Amazing! Sharks are a new addition to the Genki wheelhouse. Looks like those mascots better hope
Co to jest 5x? A combo.
Coś tam zebrałam, wiesz, tak ładnie. A, dupę podpaliłam sobie, a.
So hot. Ethical mam strzelać czy nie?
Nie wiem, ja strzeliłam pewnie, znając życie i mnie.
That shot hit the mark.
To była taka wykrzywiona mordka, nie pamiętam, który trzeba było strzelać. O Jezu, na klatę skoczyłem. Co ten skkf wyprawia?
No ja też nie pamiętam tych.
Another great burst of action by the contestant.
Ja różowego pieska tutaj siekam, go już posiekałam całkiem, a on dalej żyje.
Tum, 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 tum.
O, nie żyje w końcu, super. Może to sobie...
O nie, ten wielki, wielki zły pan.
O, zdjęłam cię. Dlaczego nie ma pistoleciku? A to my jego mieliśmy przebiec przecież. O, czekaj, bo się na pochodni zablokowałam.
O Jezu.
To teraz się podpaliłam. Żeby było śmieszniej. Zabójstwo.
Seen the caliber of
Już na mnie dużo kasy w sumie brakuje. O, właśnie o tym.
Idziemy do wyjścia! Magdo, Magdaleno, Moniko. Teraz będę do siebie tak mówił, ok?
Okej, ja już jestem.
Dobra, to Magdaleno, Mario, Moniko, dziękujemy za wejście do wyjścia.
Proszę bardzo.
Wejście do wyjścia, Boże, jak to głupio brzmi.
<laughs>
Można wejść do wyjścia? Wejście do wyjścia. Prosimy do wyjścia. Prosimy wchodzić w wyjście. Dobra, nie, nieważne. Ja jestem niewyspany i w ogóle.
No można.
A ja mam, nie wiem, jakieś dziwne ciągoty do jedzenia. Zjadłem coś z pieczarkami.
Dobra, to szukamy jeszcze czegoś, czy?
No właśnie tak patrzę, ja bym sobie chaos zrobiła, wiesz, ale na średnim poziomie. O, jest pancerny chaos. O, to jest dobre nawet.
A co jest chaos?
Jedziesz tym czołgiem, zaiwaniasz po mieście i strzelasz we wszystko.
No dobra. A chaos.
Ewentualnie tutaj jest jeszcze przekręt z ubezpieczeniami.
Oj, sorry, niechcący.
Okej. O, tutaj jest pancerny chaos, średnia trudność, to tu możemy pojechać. Czekaj, kasę miałam. Sobie zbiorę. Ty prowadzisz znowu?
No jak uważasz?
No jak zajmowałeś jakiś samochód czy coś, no to...
No coś tutaj sobie znalazłem.
Aha, to ten stary mamy.
<laughs> Sorki.
No potrąciłeś mnie, no...
<laughs>
Dobra, wbiłam, prowadź.
Dobra, jedziemy. Jak kurczę, podoba mi się to. A może samolotem polecimy? Tutaj chyba można pożyczyć. Jeśli się nie mylę. Myślisz, że można pożyczyć? No muszę sprawdzić, czekaj. Na pewno jakiś... Co ty odjechałaś? Lol, chyba Macie urwało. O mój Boże, <laughs> Madzia umarła. Madzia! Madzia!
Nie słyszysz mnie?
Teraz cię słyszę. Powiedz coś.
Mówię coś.
Dobra, słyszę cię. A tym jest... Madzik opuścił grę.
<laughs> Widzę właśnie.
Zniknęłaś. No to może tutaj
Musimy się jeszcze raz musimy się połączyć w cierpieniu i bólu.
zakończymy w sumie.
Ale w sumie 20 minut, ale ja taka urwana zostałam.
No właśnie tak urwałaś się akurat na zakończenie. Nie, to było dziwne.
Czekaj.
To tak nagle odjechałaś, jak Madzia, Madzia?
Nie, a ja sobie normalnie jechałam sobie i wysiadłam.
Coś ci się dzisiaj z internetem dzieje, wiesz?
To nie wiem, możliwe.
A ja samolot wyczaiłem i sobie będę leciał zaraz. Więc jak chcesz, to zapraszam.
Okej.
Póki jeszcze jestem na lotnisku.
A możesz mnie zaprosić czy coś?
Mogę. Tylko zaprosiłem. Czy samoloty mogą do tyłu latać?
<laughs> Zapewne w jakimś stopniu mogą.
Ja serio, nie mogę ruszyć. Nie wiem, czy ja jestem jakiś zdałniony, czy nie umiem posługiwać się tym, czy co.
<laughs> Szkoda, że tego nie nagrywałam, jestem zdałniony.
A ja to jeszcze nagrywam.
No to ty nagrywasz, ja musiałam wyłączyć, żeby się z tego spróbować zalogować, znaczy zalogować, połączyć z tobą, ale
O, jadę do tyłu. Czemu do tyłu jadę?
kołujesz to się nazywa, nie jedziesz.
WTF. Jakimi klawiszami się lata? Czemu mój samolot lata do tyłu? O co? O, serio, lecę do tyłu. O, do przodu.
Tak, ja potrzebuję pas startowy. Dobra, damy radę. O, w dupkę, boję się.
<laughs>
<gasps> Lecę! O mój Boże!
Ty weź mnie, ty mnie akceptuj lepiej, a nie latasz.
Ja latam! Wiesz co, nic mi nie wyskoczyło.
No ja czekam, aż gospodarz zaakceptuje połączenie.
Ale fajnie. No niestety, nie mogę mu zaakceptować.
To nie, no to tutaj zakończymy. No skkf sobie się cieszy lataniem, a ja mam, że sesja jest niedostępna.
<laughs>
To przez ten twój samolot cały, no.
Tak.
Tak.
Wszystko zepsuł.
Tak, twoja wina.
No.
Tuska wina.
Tak.
Tak. To co, to tyle w dzisiejszym odcinku?
No, chyba tak, no. Ja sobie to jeszcze polecę w kosmos i też kończę. W ogóle pionowo lecę, dzięki.
No dobra. Dobra, no to ja kończę na tym, bo ja jestem w menu głównym.
No to widzimy się za tydzień. Uj.
Tak, tak.
No to na razie wszystkim.
Pa, pa!
Pa, pa! Dobra, jeszcze tylko sobie skoczę, bo to cudowne. <laughs> Czy jak ze spadochronów skoczę...
Ja już myślałam, że się rozbiłeś, kolejny Smoleńsk.
Czy jak ze spadochronów skoczę do rzeki, to przeżyję?
Nie wiem, nie pamiętam.
Dobra, testujemy.
<laughs>
Przeżyłem. Dobra, to się jeszcze raz pożegnam tej wodzie i siemanko.
Gratulacje.
Lol, samochody w powietrzu latają.
Pa.
Ta gra jest po prostu piękna. Samochody latają w powietrzu za mną. Dobra, na razie wszystkim cześć.